Pokażę Wam, jak ja wędzę w garnku. Garnek jest dość stary. Dobry. Na dno sypię zrębki z czereśni, olchy, jabłoni. Na dno kładę talerzyk, tak żeby zbierał soki. On jest teraz przypalony trochę, ale go sobie później doczyszczę. Później znalazłam taką podstawkę glinianą od doniczki. Kładę ją do góry dnem. Stawiam to wszystko na gaz. I kładę wędlinkę. Gaz ustawiam na początek na mocny, ale to tylko przez chwilę, a później na minimum. Zakrywam to pokrywką i się wędzi.